Oh, Christmas, it's what I'm starting to hear. The whispers reaching my ears of warm intentions. Oh, Christmas.
Hej, witajcie w najnowszym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy 6 grudnia, ale 7 vlogmas. Lecimy do lekarza. Tak, na Mikołajki prezent, lekarz, dentysta oraz jeszcze będzie szczepienie. No niestety tak wyszło, jest ku temu powód, o którym później porozmawiamy, jak będzie troszkę czasu, bo teraz lecimy szybko, żeby zdążyć właśnie na umówioną wizytę. Widzicie, mój Adosi musi usiąść, ponieważ się <laughs> bardzo, bardzo zmęczył. To jest to, że przez cały czas się samochodem jeździ do pracy, z pracy, w trakcie pracy.
So I could solve it, 'cause I can't solve it. And it's honestly insane how much I want you, how much I want you. Oh, it hurts to be so close.
Jesteśmy już na stacji, będziemy teraz iść do lekarza. Najpierw dentysta, a później jest szczepionka i będziemy iść coś zjeść. Musimy dać nagrodę, więc będą także lody dla Eliasza oczywiście, bo trzeba jakoś mu dać taką nagrodę za to, że dobrze poszło. Zobaczymy, czy dobrze pójdzie. Zobaczymy. Okej, lecimy teraz. Muszę kliknąć w wejście. O! To jest w ogóle ta sama stacja, do której chodziłam do szkoły. O, Chris, here is second shop.
I just gotta know for sure. So tell me if you
Myślałam, że to jest Aladdin. A nie widać, żeby był nowy. Nigdy mi się chyba nie pokazał. A idziemy, widzicie, jeszcze nadal żółte liście na mieście. Pięknie, pięknie.
hold me close and say you won't let go. And I could just move on. There's no one in the world as cool as you are.
Jest.
So girl, how could I? So I wanna be the one who makes you happy, makes you happy.
<laughs>
Oh, it hurts to be so
Oh, which one we go? Już skończyliśmy. Eliasz bardzo fajnie się zachowywał w szpitalu, u dentysty. W ogóle dentysta jest bardzo, bardzo fajny, bo taki dziecięcy naprawdę mają fajne podejście do dzieci. Zadbali o niego, nie szarpali, nic mu nie robili, nie robili mu nic na przekór, więc jak coś, to naprawdę super, bo kiedyś na przykład mieliśmy dentystę, który szarpał, który przytrzymywał, Eliasz był bardzo zdenerwowany, a tutaj zachowywał się naprawdę Grzecznie, jak widzieliście, taki dentysta to także ma sporo takich udogodnień dla dzieci, czyli na przykład plac zabaw, jakieś filmy dla dzieci, dla dorosłych także, bo można się napić kawy, herbaty albo wody, zmierzyć ciśnienie, poczytać książki, więc naprawdę jest super taki dentysta. Fajnie przygotowany i to już jest drugi raz, kiedy jesteśmy w tym samym miejscu. Za to byliśmy w szpitalu na injection, czyli na szczepieniu. No to tu już gorzej niestety było, trzeba Eliasza przytrzymać, żeby on po prostu skusił się na to, żeby <laughs> mu coś tam robili. No ale i tak jest lepiej niż kiedyś, bo kiedyś to potrafił się wyrywać, nie chciał, a tutaj jednak wszystko przyszło tak fajnie, sprawnie, chwilę tylko popłakał, jak pani mu wbiła szczepionkę w ramię, a tak to okej, żadnych problemów nie ma, teraz idziemy coś zjeść.
Tell me if you love me, love me, love me not, love me not, 'cause I don't wanna be the only one who's thinking, did you ever really care at all? What we had is mutual, so hold me close and say you won't let go.
Jesteśmy w restauracji All You Can Eat, czyli jest to restauracja, gdzie jest sporo różnego jedzenia i możecie wybierać, co chcecie. Płacicie jedną kwotę. My za osobę zapłaciliśmy około 25 tysięcy, więc za całość razem z Eliaszem wyszło nas ile? 61 tysięcy, więc całkiem spoko cena jak na taki dzień, godzina lunchu, więc jest tutaj naprawdę dużo ludzi. Koreańczycy uwielbiają właśnie restauracje takiego typu, gdzie mogą przyjść i jeść, co im się podoba. To jest ogólnie kuku, czyli restauracja bardziej specjalizująca się w sushi, ale także jest grill, bo to jest Kuku Premium Gold, czyli oni także mają takiego grilla, czyli jedzenie dodatkowe, bo jest tylko i sushi, ale także właśnie gold, które ma dodatkowe produkty do zjedzenia. No to zależy, jak już wolicie. Na przykład sushi było trochę ten ryż rozgotowany, przez co on był taki bardzo miękki, nie do końca mi pasował, więc wolę na przykład iść do restauracji, gdzie to sushi jest tak na świeżo, dobrze robione, a za to reszta była smaczna, ja zjadłam całkiem sporo, więc jest super. Napoje także są w gratisie, można pić i jeść, ile się chce. W dużym tłumie 90 minut, ale ogólnie można zostać tyle, ile potrzebujemy.
Go.
My już, jak mogliście zauważyć, wróciliśmy do domu. Ja robię sobie drugą kawę, muszę zrobić, bo niedługo będę musiała czyścić filtr u naszych zwierzaków, u rybek. Niestety już jest czas, woda robi się coraz bardziej mętna, więc to jest jakieś takie główne zadanie, które teraz muszę wykonać. I potem będę pewnie ogarniała całą po prostu resztę bałaganu, jaki się ostatnio nazbierał u nas w mieszkaniu. Na ten weekend w ogóle planowałam jakoś zaaranżować tutaj salon, żeby dać kwiat, raczej nie kwiaty, co ja gadam, choinkę, więc pewnie jeszcze dzisiaj chciałabym troszkę tutaj ogarnąć, pewnie jutro będę więcej i więcej, ale takie pierwsze organizacyjne rzeczy, czyli pozabieranie tych wszystkich rzeczy niepotrzebnych, poskładanie całego prania, chyba będę musiała kolejne wstawić, więc jest tego trochę, dlatego potrzebuję energii, żeby przy okazji nie zasnąć, więc szybka kawa się przyda w tym momencie. Nadal mam ten swój syrop orzechowy i całkiem przyjemnie smakuje, chociaż nie miałam zrezygnować z takiego dodatkowego cukru, ale tej zimy trochę przyjemności się przyda. Pierwsze co muszę odmierzyć, odmierzam około 2 łyżeczek, bo nie mam żadnej takiej pompki, do której takiej pompki, którą mogłabym po prostu wstawić. Kiedyś myślałam, żeby w ogóle ten syrop dodawać do mleka, ale obawiałabym się, że mogłoby się coś na przykład stać z pieniaczką do mleka, więc nie będę ryzykowała. Nie pamiętam, czy w ogóle takie dziwactwa robiliśmy w kawiarni, jak pracowałam. Chyba nie, więc raczej nie będę ryzykowała.
아빠, 안녕.
안녕, 좀 물고기 먹어봐.
왜?
우리는
어.
엘라 똥 싸.
I will not make you coffee, but maybe you will move if you ask. Mąż teraz odłącza filtr. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To będzie ostatni raz przed świętami, więc dobrze, że teraz czas to wyczyścić. Tym bardziej, że już dawno tego nie robiliśmy, a rybki już to potrzebują. Pokażę wam, jak je... O, pływa tu wszystko. To nie wygląda za dobrze.
The world as cool as you are. So girl, how could I?
Pokazałam Wam całości, ale już mamy posprzątane. Nie jest to może jakoś, raczej jest ok, ale musi sobie porządnie przefiltrować tą wodę, więc jeszcze będzie taka trochę mleczna. Trochę się nazbierało po tym czasie. Krewetki w ogóle tu zaczęły się panoszyć. Okazało się, że w ogóle, że przez cały ten czas w ogóle była ryba w filtrze. Tutaj na dole utknęła. Prawdopodobnie jak była malutka, to dostała się przez ten, jak to się nazywa, ten, co wciąga tą wodę i do filtra i tak sobie tam żyła przez cały czas. Na szczęście udało mi się uratować ją i parę krewetek. Zabezpieczyłam dziurę, dzięki czemu już tam te ryby nie wejdą, ani te krewetki nie utkną. Na to liczę. <laughs> Zobaczymy. Znaczy, no nie powinno się to dziać, bo porządnie to zabezpieczyłam. A teraz czekam tylko, jak ta woda się przefiltruje, dostaną rybki jeść i pójdą już spać, bo na nie czas. Ja za to zajmę się tutaj tyłem. Prawdopodobnie jutro będziemy robić choinkę. Jest bałagan, bo cały dzień tutaj chłopaki brudzili mi, <laughs> więc ja zacznę za chwilę troszeczkę sprzątać, jutro dokończę. I pewnie będę musiała powoli montować filmy, na Bory Beauty jeszcze zrobić miniaturkę, więc jest co robić, nie idziemy spać. Wypiłam dlatego kawę, <laughs> liczę, że mi troszkę pomoże. No, dobra, ogarniam.
Girl, such a problem. Tell me what I gotta do so I could solve it. 'Cause I can't solve it. And it's honestly insane how much I want you, how much I want you. Oh, it hurts to be so close. I just gotta know for sure. So tell me if you love me lots, love me lots, love me not, love me not. 'Cause I don't wanna be the only one thinking, did you ever really care at all? What we had is mutual. So hold me close and say you won't let go. And I could just move on. There's no one in the world as cool as you are. Girl, how could I? 'Cause I wanna be the One who makes you happy.
Jak widzicie, już troszkę ogarnięte i jeszcze jutro będę kończyła sprzątanie i potem wieczorem będziemy układać naszą choinkę. W końcu tak późno niestety się zdarzyło, dlatego że nie mieliśmy po prostu okazji wcześniej, żeby porządnie posprzątać mieszkanie, żeby jakoś tak wszystko ładnie ułożyć. W zeszłym tygodniu byliśmy troszkę zajęci, a też prawda jest taka, że ja jeszcze tak nie czułam, żeby tak wcześnie układać tą choinkę. Ja chyba nie jestem tego typu, żeby już 1 września mieć tą choinkę na mieszkaniu, więc na spokojnie, kiedy Mikołajki będą w okolicy Mikołajek, zawsze myślę, że co roku będziemy układać sobie tą choinkę, ubierać ją razem rodzinnie, więc pewnie w jutrzejszym kolejnym vlogu, vlogmasie będzie układanie choinki. I tak przy okazji, jak tutaj jestem, to chciałam z Wami porozmawiać. Właśnie może się zdziwiliście, że byliśmy dzisiaj u lekarza. Z Eliaszem oczywiście to była taka wizyta sprawdzająca. Eliasz miał mieć już szczepienie zrobione oraz sprawdzenie ząbków. Niestety tam jakieś parę spraw z ząbkami wyszło, ale będziemy teraz starali się z tego wyprostować. Oczywiście to są nadal mleczne zęby, więc mu jeszcze nie wypadają te zęby, ale i ma problem z tym, że mogą krzywo rosnąć, więc będziemy musieli prawdopodobnie w przyszłości mu zakładać aparat, ale to zobaczymy. My liczymy na to, że jeszcze te zęby wrócą do swojego takiego odpowiedniego kąta. Pani doktor właśnie mówiła, że mogą wrócić, ale też nie muszą, więc tutaj się trochę stresujemy. Mieliśmy szczepienie, więc dzisiaj Eliasz ma dzień tak zwanego brudasa, więc dzisiaj nie kąpał się, <laughs> miał dzień dziecka tak zwany. I teraz dlaczego mój mąż w ogóle w piątek wybrał się? Mogliśmy w sobotę, ale słuchajcie, nie wiem czy wiecie, a pewnie jeszcze nie, bo ode mnie się dowiecie, w Korei powoli wprowadzają czterodniowy czas pracy. Ale tutaj oczywiście nie wszystkie firmy i bardziej te rządowe firmy. Prawdopodobnie będziemy mogli oczekiwać to, że na przykład te wielkie korporacje jak Samsung czy LG także będą wprowadzały te czterodniowe, ale kiedy? Ja już Wam tego nie powiem. Mój mąż pracuje dla firmy rządowej, dlatego też raz w miesiącu, to jest taki pilotażowy okres, raz w miesiącu Jeden dzień w piątek będzie miał wolny. I od teraz może sobie wybierać, który piątek w miesiącu jest wolny, czyli dostanie dodatkowy dzień wolny, czyli prawie 12 dni w roku. Więc to całkiem spory okres. Tym bardziej, że czasami w czwartek są święta, to wtedy można w piątek wziąć ten wolny, dzięki czemu ma się długi czterodniowy weekend. To jest całkiem fajna sprawa. Z tego, co mój mąż mówi, to już w niektórych firmach każdy piątek w miesiącu jest wolny. Kiedy mój mąż będzie miał, tego nie wiem. To już zależy od specyfikacji firmy, w której się pracuje i od tego, jak to wszystko będzie działało. To jest dopiero taki początek, więc pewnie będą mu w przyszłym roku zwiększać. Zobaczymy. Jeżeli dalej, jakby to powiedzieć, ich praca będzie się <laughs> zgadzała, czyli nie będzie spadków jakiejś formy, nie będzie spadków ich motywacji i tym podobnego, więc prawdopodobnie możemy się spodziewać, że większa liczba dni wolnych w Korei w końcu możemy się tego doczekać. Oczywiście ja tylko tutaj mówię na przykładzie mojego męża, nie wiem jak w innych firmach, czy inne Polki i ich mężowie także będą mieli taką okazję, czy na przykład Polki, które albo Polacy, którzy pracują w Korei, także będą mieli taką możliwość. To jest specyficzna firma, która pracuje dla koreańskiego rządu, dlatego też ja się cieszę, zobaczymy, jak to długo potrwa i czy będą zwiększać. Liczę na to. Jak widzicie, i Korea potrafi się zmieniać. I tym jakże miłym akcentem chciałabym zakończyć tego vlogmasa. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że Wam się podobał i zapraszam do polajkowania, subskrypcji kanału i będziemy się widzieć kolejnym razem. Pa!